Silna modlitwa za Polskę, która uspokaja serce. Panie Boże,
Przychodzę do Ciebie w ciszy serca, niosąc w modlitwie moją ojczyznę, Polskę. Nie przychodzę z wielkimi słowami ani z pewnością jutra, lecz z pragnieniem pokoju i zaufania Tobie, bo wiem, że Twoja obecność potrafi uciszyć każdy niepokój.
Ty widzisz tę ziemię lepiej niż ktokolwiek z nas. Znasz jej historię, jej rany i jej nadzieję. Znasz serca ludzi, którzy na niej żyją, ich troski, lęki i marzenia. Dlatego powierzam Ci Polskę taką, jaka jest, z całym jej pięknem i całą jej kruchością.
Panie, gdy słyszymy wiadomości pełne niepokoju,
Gdy przyszłość wydaje się niepewna,
gdy w sercach rodzi się lęk o jutro,
przypomnij nam, że Ty jesteś Panem historii
ucisz w nas to, co burzy pokój.
i naucz nas oddychać nadzieją. Proszę Cię o pokój dla Polski, nie tylko pokój zewnętrzny, lecz także pokój w sercach ludzi. Niech zniknie nienawiść, która dzieli, niech ucichną słowa raniące jak ostrze. Niech pojawi się zrozumienie tam, gdzie była nieufność.
Panie, błogosław każdemu domowi na tej ziemi. Otocz opieką rodziny, dzieci starszych i samotnych.
Niech nikt nie czuje się zapomniany ani opuszczony. Niech Polska będzie miejscem, gdzie człowiek spotyka życzliwość, a nie chłód obojętności.
Oddaję Ci rządzących i tych, którzy podejmują decyzje.
Obdarz ich mądrością, spokojem serca i pragnieniem dobra. Niech ich wybory rodzą pokój, a nie niepokój. Niech potrafią słuchać głosu sumienia bardziej niż hałasu świata.
Panie, uspokój serca tych, którzy się boją.
Ulecz lęk, który rodzi się w ciszy myśli,
Niech Twoja obecność będzie jak łagodny wiatr,
który przynosi ukojenie duszy.
Gdy ktoś martwi się o przyszłość Polski, gdy ktoś boi się tego, co może nadejść, pozwól mu poczuć, że jest w Twoich rękach, bo w Twoich dłoniach nawet burza staje się ciszą.
Panie Boże,
Naucz nas patrzeć na naszą ojczyznę z nadzieją, a nie ze strachem.
naucz nas mówić o niej z miłością, a nie z gniewem.
Naucz nas budować ją dobrem, które zaczyna się w sercu człowieka. Oddaję Ci Polskę, jej miasta i wsie, drogi i domy, jej przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. Niech Twoje błogosławieństwo spocznie na tej ziemi, jak spokojne światło poranka.
Panie, bądź pokojem Polski,
Bądź nadzieją jej ludzi.
bądź ciszą, która koi serca.
Przyjmij tę modlitwę prostą i szczerą i pozwól, aby spokój, który od Ciebie pochodzi, zamieszkał w nas i w naszej ojczyźnie. Panie Boże, przychodzę do Ciebie w ciszy serca, niosąc w modlitwie moją ojczyznę Polskę. Nie przychodzę z wielkimi słowami ani z pewnością jutra, lecz z pragnieniem pokoju i zaufania Tobie, bo wiem, że Twoja obecność potrafi uciszyć każdy niepokój.
Ty widzisz tę ziemię lepiej niż ktokolwiek z nas. Znasz jej historię, jej rany i jej nadzieję. Znasz serca ludzi, którzy na niej żyją, ich troski, lęki i marzenia. Dlatego powierzam Ci Polskę taką, jaka jest, z całym jej pięknem i całą jej kruchością.
Panie, gdy słyszymy wiadomości pełne niepokoju, gdy przyszłość wydaje się niepewna, gdy w sercach rodzi się lęk o jutro, przypomnij nam, że Ty jesteś Panem historii.
Ucisz nas to, co burzy pokój, i naucz nas oddychać nadzieją.
Proszę Cię o pokój dla Polski. Nie tylko pokój zewnętrzny, lecz także pokój w sercach ludzi. Niech zniknie nienawiść, która dzieli, niech ucichną słowa raniące jak ostrze. Niech pojawi się zrozumienie tam, gdzie była nieufność.
Panie, błogosław każdemu domowi na tej ziemi. Otocz opieką rodziny, dzieci, starszych i samotnych. Niech nikt nie czuje się zapomniany ani opuszczony. Niech Polska będzie miejscem, gdzie człowiek spotyka życzliwość, a nie chłód obojętności.
Oddaję Ci rządzących i tych, którzy podejmują decyzje. Obdarz ich mądrością, spokojem serca i pragnieniem dobra. Niech ich wybory rodzą pokój, a nie niepokój. Niech potrafią słuchać głosu sumienia bardziej niż hałasu świata.
Anioł spokój ten za tych, którzy się boją. Ulecz lęk, który rodzi się w ciszy myśli. Niech Twoja obecność będzie jak łagodny wiatr, który przynosi ukojenie duszy.
Gdy ktoś martwi się o przyszłość Polski, gdy ktoś boi się tego, co może nadejść, pozwól mu poczuć, że jest w Twoich rękach, bo w Twoich dłoniach nawet burza staje się ciszą.
Panie Boże,
Naucz nas patrzeć na naszą ojczyznę z nadzieją, a nie ze strachem. Naucz nas mówić o niej z miłością, a nie z gniewem. Naucz nas budować ją dobrem, które zaczyna się w sercu człowieka. Oddaję Ci Polskę, jej miasta i wsie, drogi i domy, jej przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. Niech Twoje błogosławieństwo spocznie na tej ziemi, jak spokojne światło poranka.
Panie, bądź pokojem Polski,
Bądź nadzieją jej ludzi,
bądź ciszą, która
Przyjmij tę modlitwę, prostą i szczerą, i pozwól, aby spokój, który od Ciebie pochodzi, zamieszkał w nas i w naszej ojczyźnie.
Panie Boże, przychodzę do Ciebie w ciszy serca, niosąc w modlitwie moją ojczyznę Polskę. Nie przychodzę z wielkimi słowami ani z pewnością jutra, lecz z pragnieniem pokoju i zaufania Tobie, bo wiem, że Twoja obecność potrafi uciszyć każdy niepokój. Ty widzisz tę ziemię lepiej niż ktokolwiek z nas. Znasz jej historię, jej rany i jej nadzieję.
Znasz serca ludzi, którzy na niej żyją, ich troski, lęki i marzenia. Dlatego powierzam Ci Polskę taką, jaka jest, z całym jej pięknem i całą jej kruchością. Panie, gdy słyszymy wiadomości pełne niepokoju, gdy przyszłość wydaje się niepewna, gdy w sercach rodzi się lęk o jutro, przypomnij nam, że Ty jesteś Panem historii. Ucisz w nas to, co burzy pokój, i naucz nas oddychać nadzieją. Proszę Cię o pokój dla Polski, nie tylko pokój zewnętrzny, lecz także pokój w sercach ludzi. Niech zniknie nienawiść, która dzieli, niech ucichną słowa raniące jak ostrzeg. Niech pojawi się zrozumienie tam, gdzie była nieufność. Błogosław każdemu domowi na tej ziemi. Otocz opieką rodziny, dzieci, starszych i samotnych. Niech nikt nie czuje się zapomniany ani opuszczony. Niech Polska będzie miejscem, gdzie człowiek spotyka życzliwość, a nie chłód obojętności. Oddaję Ci rządzących i tych, którzy podejmują decyzje. Obdarz ich mądrością, spokojem serca i pragnieniem dobra. Niech ich wybory rodzą pokój, a nie niepokój. Niech potrafią słuchać głosu sumienia bardziej niż hałasu świata. Panie, uspokój serca tych, którzy się boją. Ulecz lęk, który rodzi się w ciszy myśli. Niech Twoja obecność będzie jak łagodny wiatr, który przynosi ukojenie duszy.
Gdy ktoś martwi się o przyszłość Polski, gdy ktoś boi się tego, co może nadejść, pozwól mu poczuć, że jest w Twoich rękach, bo w Twoich dłoniach nawet burza staje się ciszą. Naucz nas patrzeć na naszą ojczyznę z nadzieją, a nie ze strachem. Naucz nas mówić o niej z miłością, a nie z gniewem. Naucz nas budować ją dobrem, które zaczyna się w sercu człowieka. Oddaję Ci Polskę i miasta, i wsie, grody i domy, jej przeszłość, teraźniejszość i przeszłość. Niech Twoje błogosławieństwo spocznie na tej ziemi, jak spokojne światło poranka.
Bądź spokojem Polski, bądź nadzieją jej ludzi.
Bądź ciszą, która koi serca. Przyjmij tę modlitwę prostą i szczerą i pozwól, aby spokój, który od Ciebie pochodzi, zamieszkał w nas i w naszej ojczyźnie. Amen.
Silna modlitwa za Polskę, która uspokaja serce.
Panie Boże,
Przychodzę do Ciebie w ciszy serca, niosąc w modlitwie moją ojczyznę, Polskę. Nie przychodzę z wielkimi słowami ani z pewnością jutra, lecz z pragnieniem pokoju i zaufania Tobie, bo wiem, że Twoja obecność potrafi uciszyć każdy niepokój.
Ty widzisz tę ziemię lepiej niż ktokolwiek z nas. Znasz jej historię, jej rany, jej nadzieję. Znasz serca ludzi, którzy na niej żyją, ich troski, lęki i marzenia. Dlatego powierzam Ci Polskę taką, jaka jest, z całym jej pięknem i całą jej kruchością.
Panie, gdy słyszymy wiadomości pełne niepokoju,
Gdy przyszłość wydaje się niepewna,
gdy w sercach rodzi się lęk o jutro,
przypomnij nam, że Ty jesteś Panem historii
ucisz w nas to, co burzy pokój.
i naucz nas oddychać nadzieją.
Proszę Cię o pokój dla Polski,
Nie tylko pokój zewnętrzny.
lecz także pokój w sercach ludzi.
Niech zniknie nienawiść, która dzieli, niech ucichną słowa raniące jak ostrze, niech pojawi się zrozumienie tam, gdzie była nieufność.
Panie,
Błogosław każdemu domowi na tej ziemi. Otocz opieką rodziny, dzieci, starszych i samotnych. Niech nikt nie czuje się zapomniany ani opuszczony. Niech Polska będzie miejscem, gdzie człowiek spotyka życzliwość, a nie chłód obojętności.
Oddaję Ci rządzących i tych, którzy podejmują decyzje.
Obdarz ich mądrością, spokojem serca i pragnieniem dobra. Niech ich wybory rodzą pokój, a nie niepokój. Niech potrafią słuchać głosu sumienia bardziej niż hałasu świata.
Panie, uspokój serca tych, którzy się boją.
Olecz lęk, który rodzi się w ciszy myśli.
Niech Twoja obecność
Będzie jak łagodny wiatr, który przynosi ukojenie duszy. Gdy ktoś martwi się o przyszłość Polski, gdy ktoś boi się tego, co może nadejść, pozwól mu poczuć, że jest w twoich rękach, bo w twoich dłoniach nawet burza staje się ciszą.
Panie Boże,
Naucz nas patrzeć na naszą ojczyznę z nadzieją, a nie ze strachem,
naucz nas mówić o niej z miłością,
a nie z gniewem. Naucz nas budować ją dobrem, które zaczyna się w sercu człowieka.
Oddaję Ci Polskę,
Jej miasta i wsie, drogi, domy
drogi domy,
i przeszłość, teraźniejszość i przyszłość.
Niech Twoje błogosławieństwo spocznie na tej ziemi,
Jak spokojne światło poranka.
Panie, bądź
Bądź nadzieją jej ludzi.
Bądź ciszą, która koi serca.
Przyjmij tę modlitwę prostą i szczerą. Nie pozwól, aby spokój, który od Ciebie pochodzi, zamieszkał w nas i w naszej ojczyźnie.